Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Wygrywanie, poświęconego ewolucji do wersji dwa zero w życiu i w biznesie. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, ponieważ obchodzę swoje trzecie urodziny. Spytacie, dlaczego trzecie? Dlatego, że to trzecie urodziny, odkąd odzyskałem kontrolę nad swoim życiem, stworzyłem siebie na nowo, jestem w sile i pełnej świadomości. Trzecie urodziny, odkąd zacząłem brać odpowiedzialność za swoje życie i przestałem szukać ucieczki w spajkach dopaminowych, substancjach i jakichś pojebanych sytuacjach. Trzecie urodziny, odkąd jestem spójny, trzymam się swojej deklaracji i pomagam innym w ich drodze do większej wydajności, wolności, czystości od substancji, bez dupościsku, ale za to właśnie w sile i spójności. W związku z tym, że mam trzecie urodziny, postanowiłem się podzielić z wami trzema rzeczami, przez które dzisiaj ciągle nie jesteś tam, gdzie chciałbyś być, które są kotwicami do rozwoju osobistego i zawodowego, ale zanim przejdę do omawiania tych aspektów, chciałbym podzielić się jeszcze jednym przemyśleniem. Czym jest dzisiaj dorosłość, dojrzałość i wolność dla ciebie? Powiem wam, że czytam w komentarzach pod moimi postami, szczególnie na TikToku, tam jest naprawdę egzotyka, jeśli o to chodzi, że wolność w naszym kraju kojarzy się ludziom najbardziej z tym, że możemy się napić, możemy pójść poimprezować. Jak wrzucam i komentuję to, że ludzie piją od dziewiątej rano wódkę na plaży wśród dzieci, to ludzie mówią, kurwa, odczep się od nich, takie mają życie, przecież to są goście z tamtych czasów, mają trzy tysiące emerytury, o ile w ogóle. I tak spędzają swój czas, ja bym chciał tak spędzać starość. No powiem wam, że dla mnie dramat. Dramat pod tym względem, że wolność przede wszystkim dla mnie nie ma nic wspólnego z alkoholem i patrząc na to, gdzie wylądowałem pijąc, w życiu nie chciałbym tak skończyć i mieć takiej emerytury, żeby z ziomkami pić wódkę o dziewiątej rano na plaży. To pokazuje, w jakim mindsetie my wszyscy jesteśmy, w jakim kłamstwie żyjemy. Daliśmy sobie wmówić, że alkohol jest czymś normalnym. W dodatku pokazujemy dzieciom, że to jest całkiem zajebiste pić sobie wódkę od rana i ludzie piszą jeszcze, że oni by tak chcieli żyć. Więc no nie, mi się kojarzy dzisiaj wolność z tym, że mogę pracować z jakiego miejsca chcę, że mogę decydować o tym, jak spędzam swój czas, z kim go spędzam i przede wszystkim realnie tworzyć siebie jako przedsiębiorcę, jako rodzica, jako człowieka wolnego od alkoholu. Dojrzałość i dorosłość kojarzy mi się przede wszystkim z braniem odpowiedzialności za swoje życie. Bez tego nie ma żadnej dorosłości, bo jeżeli nie weźmiesz odpowiedzialności za swoje życie, nie weźmiesz odpowiedzialności za ludzi, których masz wokół siebie, najbliższą rodzinę, czy jakichś przyjaciół, którym chcesz pomóc, no to jak możemy mówić o jakiejś dojrzałości? Jak możemy mówić o dojrzałości i wolności, kiedy pijesz przez całą noc, potem wracasz zjebany do domu, nie zajmujesz się dzieckiem, twoje decyzje są do dupy, a ty sam pogrążasz się w jakimś totalnym mroku, unikając odpowiedzialności na tyle, żeby nie przepracować swoich traum, nie zwrócić się do kogoś o pomoc i udając, że nie ma problemu. Co to ma wspólnego z dorosłością? To chciałem tak rzucić trochę takiego pożywienia dla myśli. Dodatkowo też dochodzę do wniosku po tych trzech latach takiej pełnej świadomości, że prawdziwa miłość do siebie to jednak dyscyplina i postanowienie, że robisz coś, co jest niewygodne, Aby uzyskać efekt, o którym marzysz, nawet jeśli ci się nie chce, nawet jeśli nie widzisz rezultatu, nawet jeśli inni szydzą, mówią, że to bez sensu i krytykują. Często używam tej też metafory miłości w sesjach ze swoimi podopiecznymi, z klientami, nawet jeśli chodzi nie tylko o rozwój osobisty, ale rozwój zawodowy, wszędzie tam jest potrzebna dyscyplina, odpowiedni mindset, ten brak substancji w twoim życiu, jeśli szukasz dodatkowej wydajności, jeśli szukasz dodatkowego czasu, to są te rzeczy, które czynią cię człowiekiem dorosłym, bo zaczynasz myśleć w takim większym spektrum, a nie szukasz tylko przyjemności, komfortu, takiego fałszywego komfortu, bo komfortu nie daje picia ani kaca, ani mgła alkoholowa i wtedy zaczyna to wszystko dopiero funkcjonować, kiedy bierzesz to na, na klatę. Także tym krótkim wstępem zaczynam dzisiejszy temat, którym jest przez te trzy rzeczy ciągle stoisz w miejscu. Rzecz numer jeden. Brak celu, takiego dużego, ambitnego, wyznaczonego celu, na przykład na rok, pięć lat. Często też przeceniamy swoje możliwości w przeciągu paru miesięcy, a nie doceniamy tego, co jest do zrobienia w przeciągu dziesięciu lat. I brak tego celu wiąże się też z tym, że nie mamy też kroków wyznaczonych do realizacji tego w ciągu dwudziestu czterech godzin. I tutaj, tak jak wspominam często w swoich treściach na Instagramie, rozchodzi się o prowadzenie takiej listy mocy, w której zapisujesz codzienne kroki potrzebne do zbudowania nawyku, konsekwencji tego, co cię przybliża do twoich celów, jeśli chodzi o ciało, duszę, mental, pieniądze i relacje, powiedzmy, tak to dzielę. Czyli coś dla duszy, coś dla ciała, coś dla portfela, coś dla relacji. Taka lista musi być, ponieważ bez niej nie dojdziesz tam, gdzie chcesz być. Możesz mówić, że tak, listy nie są dla ciebie, bo ty już kiedyś korzystałeś z tego, albo masz to w głowie i wtedy też to robisz. Powiem ci, że ja tam byłem i dzisiaj wiem, że to jest po prostu pierdolenie. Jeżeli czegoś nie zapisujemy, jeżeli to nie jest spisane, jeżeli to nie jest poprawiane, udoskonalane i potem nie poprawiamy tej trajektorii naszego lotu, tego kierunku, w którym wiosłujemy, a wiosłujemy z całej siły, to to jest bez sensu. Plus to, że bardzo łatwo przestać coś robić, nasz mózg nie widzi naocznie tego efektu, że jest coś zapisane, jest coś skreślone, jest progres. Często wypadamy z tych torów, nie mając takiej listy i temu nie da się zaprzeczyć, no bo ja to wiem po sobie, po swoich podopiecznych, po klientach, którym wychodzi, po klientach, którym mniej wychodzi albo rezygnują z jakiegoś powodu. Właśnie chodzi o to przestrzeganie, że zapisujesz, potem wykonujesz, masz skreślone i codziennie, codziennie powtarzasz te same ruchy, pomimo że mogą być nudne i te same. Mózg będzie ci oczywiście podpowiadał, że to jest do dupy, bo mózg szuka cały czas czegoś nowego i nie chce tego, żebyś dla ciebie to było dobre i rozwijające. On chce czegoś nowego, chce ci zapewnić przetrwanie i będzie szukał jakichś rzeczy, żeby właśnie cię wybić z tego toru, więc weź pod uwagę, że mózg nie jest twoim sprzymierzeńcem. No i też zdajmy sobie sprawę z czegoś takiego, że nawet jeżeli masz ten cel wyznaczony, powiedzmy, gdzieś zapisany, zajebiście było mieć zapisanego gdzieś na kartce, ja mam na tablicy korkowej swoje cele finansowe i inne zapisane, żeby ciągle na nie patrzeć i się też bombardować tym wizualnie. Visual boardy też są zajebiste, To zaraz do tego przejdę. Nawet jeżeli masz ten cel, a nie masz kroków wyznaczonych, no to jak możesz do tego dążyć codziennie? To jest na takim zasadzie jak dlaczego jest tyle konsultowania w, w firmach, jeśli chodzi o sprzedaż i marketing. No bo w większości firm w Polsce, wyobraźcie sobie, ale nie tylko w Polsce, ale skupmy się na tych w Polsce, I T, poważne firmy robiące miliony, produkujące poważne rzeczy dla banków, dla te aplikacji, które używacie, ten piękny design i tak dalej. Firmy, które to robią, <laughs> nie mają spisanej na przykład strategii sprzedaży, nie mają spisanego procesu i mówią, że to wszystko oni mają w głowie i dyrektor sprzedaży, który jest w takiej firmie, on ma wszystko w głowie, on wszystko wie i mówi, że on nie chce takiego podejścia konsultacyjnego. Jak ty się pytasz go, kiedy, gdzie jest spisana ta lista, kto ma nad nią pieczę, kto ją uaktualnia i tak dalej, to ludzie się dziwią i myślą, że jesteś jakiś dziwny. Gdzie dziwne jest to, że nie masz tego spisanego, no bo jeżeli prowadzisz biznes od dwudziestu lat i nie masz spisanej strategii sprzedaży i nie masz spisanego procesu, nie wiesz, kto jest twoim buyer personą, nie wiesz, jakie są kroki w tym procesie, jakie są jobs to be done z twojej strony i nie wiesz, jak zmapować ten proces zakupowy w twoim procesie sprzedaży, nie wiesz też, jakie są wartości twojej oferty, jakie problemy i wyzwania rozwiązujesz u tej, w tej firmie, no to jak do cholery możesz to poprawiać i sprawdzać i z, jakoś twoją skuteczność na danym etapie procesu, skoro nawet nie wiesz, jakie są. Przychodzi ktoś nowy do firmy, nie wie, co ma robić, nie jest to spisane, nie możesz mu tego dać, musi sam się wszystkiego domyśleć, onboarding trwa w nieskończoność albo jest w ogóle niekompletny, potem zaczyna się rotacja pracowników, no bo się ich zwalnia, no bo ktoś się kurwa nie domyślił, jak on ma to robić, a przecież zapłaciliśmy mu na tyle, żeby się mógł domyśleć, a tak naprawdę jest to rolą dyrektora sprzedaży, żeby to wszystko spisać, uaktualniać, przekazać innym, nauczyć ich tego, potem doszlifować, a nie zwalniać ludzi i robić wszystko po prostu, biegać jak kurczak bez głowy, bo tak jest, jak nie masz tego spisanego. I tak samo jest u nas. Ty jesteś takim dyrektorem, tylko nie sprzedaży, ale swojego życia, więc jeżeli nie masz tego spisanego, jakie codzienne kroki mają cię przybliżać do tego twojego celu, no to jak do cholery miałeś to poprawiać i tam iść i codziennie to wykonywać. No byłoby to może i możliwe, ale bardzo nieskuteczne i bardzo narażone na błędy i bardzo narażone na to, że po prostu szybciej przestaniesz to robić. A jak przestaniesz to robić jeden dzień, dwa, no to już jesteś w ciemnej dupie i znowu wracasz tam, gdzie byłeś wcześniej, zanim zacząłeś to robić, więc to cię trzyma w miejscu. Także dwadzieścia cztery godziny atomowej egzekucji małych kroków, składania tego jednego procentu, o którym się mówi, ale codziennie, codziennie, nudno, dokładanie tego, sprawdzanie, czy to działa, jakieś modyfikowanie, podchodzenie do tego w taki sposób procesowy, to jest to, co cię przybliży do sukcesu. Bo jeżeli chcesz wygrać w życiu i to jest, masz jakiś duży cel, czy to na przykład jest cel pieniężny, że chcesz dojść, nie wiem, z własnego biznesu do dwustu tysięcy rocznie i masz to spisane, no i chcesz to wygrać, to jest jakaś dla ciebie oznaka wygrywania, albo nie wiem, chcesz schudnąć sześćdziesiąt kilo, no to nie możesz mieć w głowie tych małych kroków, musisz je wypisać, a potem skreślić, wypisać je kolejny raz i skreślić. Na tym polega ta power lista, o której mówię. Jeżeli chcesz mieć jej schemat i dowiedzieć się więcej o tym, co ona robi, ściągnij mojego darmowego e-booka tutaj w opisie odcinka albo w biogramie na Instagramie znajdziesz link, albo odezwij się do mnie, to ci go wyślę.
Dodatkowo zapiszesz się wtedy do newslettera, będziesz do, dostawał też zajebiste informacje, nie tylko odnośnie narzędzi i tego, co tu mówię, ale też fajnych nadchodzących webinarów, gdzie będę w takim wydarzeniu trzydniowym więcej mówił o tym, o czym tutaj wspominam w tym podcaście. No jeżeli chcesz wygrywać życie, jeżeli chcesz wygrać twój rok, nową sylwetkę, no to musisz zacząć od wygrywania danego dnia, danego tygodnia, miesiąca, kwartału i to tworzy wygrywanie życia, więc trzeba tak duży cel, ambitny, nawet przytłaczający, który trzeba zawęzić do mniejszych kroków wykonywanych codziennie, do zapisywania ich, do skreślania. To jest przepis na sukces. Jeżeli mi nie wierzysz, nie musisz, po prostu sprawdź. I problemem może być to, że większość ludzi mówi, że to nie działa, ale kurwa nigdy w swoim życiu nie próbowali tego robić przez miesiąc, dwa i trzy, tylko po prostu na przykład pozapisywali coś przez tydzień i potem przestali to robić, no bo dodatkowo nie mają żadnej dyscypliny, bo dla nich słowo dyscyplina oznacza coś przerażającego, a tak naprawdę dyscyplina jest najwyższym przejawem miłości do samego siebie, ponieważ rezygnujesz z takiej instant gratification, czyli tego, co wszystko dzisiaj nam to daje, TikToki, Instagramy, dopamina, czyli od razu widzisz rezultat swoich działań i to cię karmi, a tutaj musisz z tego zrezygnować, robić coś, zaufać procesowi, poświęcić na to czas i mimo, że nie widzisz rezultatów za dzień, za dwa, za tydzień, czy nawet za miesiąc, bo tak jest na przykład w przypadku siłowni, no to dalej ciśniesz ten proces, no bo wiesz, że to działa, bo na przykład współpracujesz z mentorem takim jak ja i ja ci mówię, że to działa. Dlaczego tak mówię? No bo popatrz na mnie, u mnie to działa, działa to na moich podopiecznych, masz opinię w moim biogramie, możesz znaleźć, nie biogramie, tylko zapisanych relacjach na Instagramie, znajdziesz opinię ludzi, możesz też poczytać opinie jakieś na innych, na LinkedInie, czy to nawet nie moich podopiecznych, ale posłuchaj podcastów z jakimiś ludźmi, którzy wygrywają w życiu, w biznesie, oni ci powiedzą to samo. Musisz mieć listy, a najlepiej mieć taką listę, która zawęża twoje działania właśnie do atomowej egzekucji codziennie. Więc zapisuj to i wypełniaj to, co jest na liście codziennie, a będziesz zrobić krok kwantowy przed innymi i odsadzisz swoją konkurencję. Obojętnie to nie muszą być pieniądze, to mogą być relacje. Może to wchodzić na tą listę, czy czytanie książki, jeżeli chcesz zbudować taki nawyk, to pomyśl, jak będziesz czytał codziennie dziesięć piętnaście minut jakiejś książki, no to gdzie będziesz za rok? Ale gdzie będziesz za rok, jak nie będziesz tego zapisywał? Ja ci powiem, w dupie będziesz ciemnej za rok. No i tak samo to się tyczy też zapisywania myśli, to jest fajny zwyczaj, żeby zapisywać myśli, wracać do nich w dzienniku, może nie codziennie, a co jakiś czas, to ci pokażę, gdzie byłeś, w jakim mentalu byłeś wcześniej, więc zapisywanie listy to jest super sprawa. Wcześniej wspomniałem już o dyscyplinie, więc przechodzimy do drugiej rzeczy, przez którą stoisz ciągle w miejscu, czyli jest to brak narzędzi, na przykład do zarządzania stresem, emocjami, ale brak też rutyny, no i w związku z tym dyscypliny. Jest to druga rzecz, przez którą stoisz w miejscu. Chcę też tutaj zaznaczyć, że tych rzeczy oczywiście jest więcej. Dzisiaj się skupiam na tych trzech, pewnie w innych podcastach poruszę więcej, więc bądź ze mną, słuchaj tego, no i ucz się o, o tym, co cię będzie pozwalało się rozwijać, jeśli chodzi o życie i biznes. No i dyscyplina to jest taka rzecz, która spina to wszystko. Bez dyscypliny, bez dyscypliny ciężko na przykład zapisywać coś w tej liście, no bo jak masz coś robić codziennie, no to jest ci potrzebna do tego jakaś doza dyscypliny, no i paradoksalnie też ją będziesz budował przez to zapisywanie, czyli to wszystko jest takie Pozytywne koło zamachowe tego, co, co będziesz robił. Więc dyscyplina to jest mega istotny aspekt, który będzie ci pomagał też w wygrywaniu na innych polach, o których będę mówił później. No ale dyscyplina buduje też rutynę i tą powtarzalność, więc znalezienie tego, co tobie będzie służyło każdego dnia, jest mega istotne. Nie powielanie, nie powtarzanie bez sensu rutyn innych ludzi, którzy mówią, że masz wstawać o czwartej piętnaście, pójść biegać, a potem y, musisz zrobić cold plunge'a w jakiejś wannie z lodem, a tak naprawdę brakuje to komentarza, po co miałoby ci to być i po co to tobie ma służyć. Jestem zdania, że dobrze wstawać o tych samych godzinach każdego dnia i pójść spać, na przykład kiedy już jest ciemno i, i wstawać jak jest słońce, no bo to ustawia ten twój rytm okołodobowy, ten circadian rhythm i clock, o którym mówią neurobiolodzy. Ale nie ukrywam, że mi jest ciężko to utrzymać. Nie jestem taką osobą, która lubi albo przyzwyczaiła się do pójścia spać o dwudziestej pierwszej trzydzieści albo dwudziestej drugiej i wstaje codziennie o piątej trzydzieści. Nie, raczej idę spać około dwudziestej trzeciej, normalnie wstaję szósta trzydzieści, siódma rano. No ale ciągle dążę w tym kierunku, żeby kiedy mogę jednak to przesuwać i wstawać wcześniej rano, no bo to ustawia ten rytm, inny masz sen, jak spojrzysz na coś z typu Whoop, Oura, czy nawet aplikację przez zegarek, zobaczysz, że to jest inny sen, masz więcej tego snu głębokiego, nawet jeżeli długość jest ta sama, ale pójdziesz spać wcześniej i wstaniesz wcześniej, to ten sen jakościowo będzie dużo, dużo lepszy, więc to ma sens, ale tak naprawdę powinieneś znaleźć rutynę, która tobie służy, służy temu, co ty masz potem robić, no bo nikt nie mówi o tym, że jak zrobisz cold plunge'a albo zimny prysznic, a potem wypieprzysz tą dopaminę o paręset procent, tak jakbyś co najmniej krechę wziął, a potem pójdziesz i będziesz scrollował pieprzonego YouTube'a przez kolejne trzy godziny, no to po co ty to zrobisz? Tak naprawdę trzeba zadać sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego? Po co? Po co ci ten zimny prysznic, skoro potem cały ten czas i energię wsadziłeś w gówno tak naprawdę? Jeżeli bierzesz zimny prysznic, to chcesz potem mieć blok głębokiej pracy i wjechać w robotę, czyli to, co jest do zrobienia na liście do zrobienia, to, co masz na swojej power liście, to się wiąże jedno z drugim, więc trzeba wszystko robić z głową. Tak naprawdę to światło i to, co rano robisz, odgrywa ogromną rolę, ale tak samo odgrywa ją ekspozycja, czyli to, że masz się nastawiać rano nie na to, co ci zbombarduje łeb, na wiadomości, telewizję będą mówić, że jest bombardowanie, że znowu jest wojna, tam ktoś umarł, tego postrzelili, po co kurwa ci to wiedzieć? I tak się o tym dowiesz, jeżeli coś będzie ciebie dotyczyło, a tak naprawdę od rana będziesz się gównem negatywnym bombardował, to to zaprogramuje cię na ten dzień dużo gorzej niż jakbyś zaczął od tego, że wstajesz, robisz spacer, robisz medytację i potem na przykład rozciągasz się, masz jakąś tą ruchomość, mówisz swoje intencje, cele, czy tam deklaracje, o których, na których ja pracuję z ludźmi i jesteś nastawiony na to wygrywanie w ciągu dnia, a nie bombardowanie głowy. Wchodzisz w pracę głęboką i wykonujesz to, co jest do zrobienia, aby ciebie to przesuwało w stronę tego, co wyznaczyłeś sobie w tamtym kroku wcześniejszym. Czyli masz cel, masz power listę, tutaj dbasz o to, żeby mieć dyscyplinę i rutynę, żeby iść w tym kierunku, więc ekspozycja jest mega istotna. Ekspozycja nie tylko na media, internet i nie scrollowanie od rana gówna, ale też ekspozycja na ludzi, żeby zwracać uwagę to, z kim się zadajesz, w jakim otoczeniu, Dlaczego odbierasz od wszystkich telefony, masz włączone wszystkie powiadomienia? Przecież to jest dramat, tak? Nie dojdziesz do żadnego poziomu, jeśli chcesz mieć większą wydajność, więcej czasu, no tak naprawdę mając to wszystko włączone i odbierając od wszystkich telefony, będąc wszystkim dla każdego, nie jesteś, jesteś nikim dla siebie samego. Więc zwróć na to uwagę, żeby od rana raczej się coś poruszać, wyjść trochę na słońce, może się uziemić, pochodzić boso po, po trawie, jak masz taką możliwość. Możesz jebnąć ten zimny prysznic, ale potem przejść do pracy głębokiej, która cię będzie przybliżać do celów finansowych i tego, co chcesz na przykład osiągnąć w firmie albo się przebranżowić. To jest mega istotne. Ja bez tej rutyny, bez tej dyscypliny nigdy bym nie nagrywał tego podcastu, bo na przykład dzisiaj mam urodziny i wcześniej już nawet, <laughs> nie mówię o tym, żebym był najebany pewnie od rana i pił i robił zupełnie inne rzeczy, zamiast nagrywać podcast, potem pójść spotkać się z moim synem i już mam dzień zaplanowany bardzo fajnie, spędzając go w pełnej świadomości, ale też nie bym był w stanie nagrywać tego podcastu co tydzień, nie mając rutyny i takiego podejścia, że to jest mega potrzebne, żeby dążyć do tego celu większego. Ja mam większy cel, który ja właśnie wykonuję przez to nagrywanie podcastu, wrzucanie treści codziennie w, w Instagram i rozmawianie ze swoimi klientami, robienie bezpłatnych konsultacji, pomaganie wam w dochodzeniu do waszego mm, lepszego życia, rozwoju osobistego czy ścieżki zawodowej. Więc rutyna to jest taki element życia, który zapewnia ci spokój i bezpieczeństwo i tak samo działają i czują się małe dzieci. Małe dzieci wolą, jak codziennie się je kładzie o tej samej godzinie, wstają o tej samej godzinie, są z rodzicami, mają ustawiony ten dzień, wtedy dziecko czuje się bezpiecznie i kurwa nie inaczej jest też z tobą, więc zwróć na to uwagę, rutyna to nie jest coś złego, to się ludziom kojarzy tak samo jak dyscyplina z czymś strasznym. Nie, to jest to, co cię przybliży do twoich celów. Jeżeli, jeżeli dzisiaj nie masz jeszcze tej rutyny, nie masz takiego z jakiegoś zaczątku budowania dyscypliny, zacznij to robić małymi krokami, małe kroki codziennie, ta mała lista na początek trzech zwycięstw, które codziennie wykonujesz, będzie cię przybliżała w tym kierunku, naraz budowała to, co chcesz osiągnąć. Na przykład może tam wjechać sport, czyli jakieś trzydzieści minut ruchu dziennie, piętnaście minut czytania książki albo piętnaście stron i na przykład praca głęboka, wysyłasz mailing albo cokolwiek tam robisz, czy robisz spotkanie do swojego zespołu, wyznaczasz jakieś cele albo je sprawdzasz, albo jak się przebranżawiasz, no to wiesz, że wtedy wysyłasz C V, poprawiasz C V, przygotowujesz się do rozmów, robisz research i tak dalej, i tak dalej. No i trzecim krokiem, którego nie może tu zabraknąć, jest nadużywanie substancji. Jeżeli regularnie pijesz albo palisz weed, to to jest ten główny element, który cię powstrzymuje przed wygrywaniem. To jest ta kotwica twoja, która cię trzyma w miejscu, przez którą się nie ruszasz. Słuchaj, nie spotkałem osoby, która by żałowała, że nie pije. Nikt z moich klientów nie mówi, że jednak to nie to odblokowało moją wydajność, energię i czas. Raczej większość mówi, że po pierwsze, nie zdawała sobie sprawy, jaki wpływ, impact alkohol, dragi miał na ich wydajność i osiąganie oraz to, że szkoda, że tak późno się do mnie zgłosili i zaczęli po prostu iść w tym kierunku, żeby jak najbardziej odchodzić od picia, żeby zmniejszyć tą ilość tej substancji, bo też nie, nie musisz być osobą uzależnioną, żeby ch- przestać pić, żeby chcieć tej wydajności i czasu. To jest to, co cię ogranicza, więc jeżeli dzisiaj regularnie pijesz, ale nie jesteś w tym tak niebezpiecznym czy destruktywnym piciu, o które nie jest tak ciężko, ta granica jest bardzo mała, to i tak się zastanów, czy jeżeli pijesz regularnie, masz kace, mgły alkoholowe, czujesz się rano jak gówno, no to czy to nie jest to, co cię powstrzymuje? Na pewno jest, wiesz, mnie nie oszukasz, ja tam byłem, ja wiedziałem, jak wygląda mój, mój tydzień pracy, przez co masz mniej czasu, bo pijąc tracisz czas na sam akt picia, na akt kaca i rekonwalescencji, plus to, że twój mózg nadaje się do świetlika tak naprawdę, potrzebujesz potem rozbiegówki, żeby wrócić na tory, ale i tak to jest do dupy. Mnie naprawdę nie zrobisz w chuja, siebie możesz, ale mnie nie zrobisz, bo to było zawsze tak, że w czwartek zaczynamy już lekko podchodzić do chlania, bo czwartek to mały piątek, haha. I tak naprawdę to szło w takim tempem, że we wtorek dochodziłem lekko do siebie i tak naprawdę może na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent pracowałem dwa dni i potem była znowu gówno, więc nawet jeżeli ty nie masz takiego poziomu chlania albo na przykład palenia weedu, ale zdarzy się to regularnie i palisz sam i potem masz na przykład kace rano, których też nie czujesz, jak jesteś w tym, bo receptory masz pozapychane przez T H C, uwierz mi, zrób sobie przerwę. Zrób sobie przerwę na trzydzieści sześćdziesiąt dni, zgłoś się do mnie, przepracujmy to, pokażę ci, jakie są narzędzia, żeby sobie z tym radzić i będziesz mógł odblokować tę wydajność i czas, którego szukasz. I tak sa- naprawdę tak samo jest w domu. Wracasz i masz wszystkiego dosyć. Masz to samopoczucie, które możesz wyrzucić do śmietnika. Jesteś słabszym rodzicem, jesteś słabszym partnerem, nie chcesz się zajmować dzieckiem i potem widzę właśnie na placu zabaw w weekendy takich tatusiów zmęczonych, z brzuchami w telefonach. No zajebisty obraz i wzór dla twojego dziecka. A jakim partnerem przez to jesteś? Takim, co chce w góry jechać o szóstej rano, albo śniadanie skoczy, przyniesie, albo je zrobi? Albo ma sto pomysłów, jak dbać o swój związek? A, samo się zrobi, co nie? Bo ona nic nie mówi, że jest coś nie tak, albo on nic nie mówi. I jak nic nie mówi, to jest okej, nie? W związku, bo o związek nie trzeba dbać. Kurwa, o wszystko, na czym ci w życiu zależy, trzeba dbać, więc to no, możesz siebie oszukiwać ile chcesz, ale mając jedno życie, nie stając w prawdzie tak naprawdę będziesz ciągle powtarzał te same błędy z kolejnymi osobami i żaden inny związek tego nie zmieni, dopóki ty się nie zmienisz, dopóki nie zobaczysz tego, jak to naprawdę wygląda, że substancje albo chujowe nawyki typu Netflix czy granie w gry zabierają ci czas, wydajność, energię, bo przez to siedzisz na kanapie i tak jak wcześniej wspomniałem, tracisz na to czas i czujesz się jak gówno. I ten cały absurd o tym, że jestem dobrą połówką i on jest połówką i będziemy się dopełniać, bla, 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 to jest, no nie no, tak nie jest. To ty masz być całością i ta osoba ma być całością, a nie kurwa, że jesteście jakimiś połówkami. Tylko dwie świadome, pracowite osoby, które są szczęśliwe i pełne, będąc samemu, mogą stworzyć coś zajebistego, bo wtedy ten związek na przykład sprawia, że są jeszcze lepsi. A nie chcą, żeby ktoś ich zbawił, uleczył, albo sami planują to, że oni będą kogoś naprawiać. Więc wracamy do tego, aby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, wypracować dyscyplinę nie picia, nie chlania, nie imprezowania, poznać narzędzia, jakie są do tego, żeby zarządzać emocjami i stresem, bo stresu nie możesz się pozbyć. Jedyni ludzie, którzy nie mają stresu, są na cmentarzu, więc stres zawsze będzie, ale tak naprawdę pijąc pogłębiasz ten stres, no bo kurwa alkohol jest stresorem, alkohol jest depresantem, więc tak naprawdę to, co ci niby daje chwilową ulgę, za to przyjdzie ci zapłacić dużo większy rachunek. Weź to pod uwagę, myśląc o swoim dniu, o planowaniu i tak naprawdę o tym, że nie masz rutyny, Zacznij małymi krokami budować tą listę, która będzie Cię przybliżała do większego celu i to są te trzy rzeczy, które pomogą Ci ruszyć z miejsca. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zapisz się na mój webinar. Przez to, że wklikniesz w link tutaj w opisie, ściągniesz sobie darmowego e-booka, gdzie trochę więcej mówię o tych aspektach, będziesz dostawał mailing i będę robił w sierpniu wydarzenie takie trzydniowe, gdzie będę omawiał właśnie narzędzia, rutyny, jak podejść też do zmniejszania ilości substancji w swoim życiu, tak żebyś w końcu mógł zacząć robić, dochodzić do swoich wyników i rozwijać się w tym, co chcesz, w czym chcesz się rozwijać, żeby zminimalizować stres. Także polecam, zapisz się, zaobserwuj mnie na Instagramie, jeśli tego nie robisz, tam też będę wrzucał o tym informacje, ale tak naprawdę najlepiej być też w mailingu moim, więc ściągnij sobie darmowego e-booka za zero złotych, do którego link masz w opisie tutaj albo w biogramie na Instagramie. Zaobserwuj ten podcast, jeżeli też wniosłem jakąś wartość do twojego życia, jeżeli się zaśmiałeś albo coś było nieoczywiste, przede wszystkim proszę cię, oceń ten podcast na full gwiazdek, to mi da też feedback, że to jest ok. Jeśli masz jakieś sugestie, napisz mi je. Podziel się może też tym podcastem z kimś, kto tego potrzebuje. Dziękuję Ci za Twoją uwagę, zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Zajebistego dnia, wieczoru, cokolwiek dzisiaj robisz, przemyśl te trzy aspekty, które dzisiaj trzymają Cię w miejscu. Siemano.